Przekopywanie ułatwia równomierne wymieszanie nawozów mineralnych i organicznych z ziemią ogrodową. Przekopywanie i rozbicie grudek ziemi wpływa korzystnie na wymieszanie z podłożem nawozów. W trakcie tego zabiegu możesz od razu dodać do gleby naturalnych nawozów w postaci kompostu czy obornika. Przekopanie jest konieczne, jeśli wiosną zastosowany był obornik, nawozy zielone lub wapniowe. Przekopywanie gleby wykonuje się odpowiednio wcześnie przed siewem, od 3 do 5 tygodni. Posadzone w przekopanej glebie rośliny będą rosły lepiej. Gleba przekopana późną jesienią lepiej i szybciej się nagrzewa i dzięki temu wiosną można zacząć wcześniej ją uprawiać. Kompost możesz stosować jesienią, jak i wiosną, natomiast obornik nadaje się tylko do zasilania gleby jesienią. Jest to wyjątkowo silny nawóz, który potrzebuje czasu na rozłożenie się, a zbyt świeży mógłby uszkodzić młode rośliny. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby zastosować wiosną rozcieńczoną gnojówkę z obornika czy roślinną. Jeśli mamy glebę lekką, nawóz organiczny wzbogaci ziemię w próchnicę, zapewniając nie tylko więcej substancji odżywczych, ale dzięki temu możliwe jest lepsze zatrzymanie wody w glebie i stworzenie lepszej struktury gleby. Jak przekopać ziemię z obornikiem lub kompostem? Nawóz należy rozsypać na glebie, a następnie całość dokładnie przekopać i wymieszać. Ważne, żeby nie zostawiać organicznych resztek na powierzchni, ponieważ przez utlenione związki mineralne nawóz traci swoją moc. Z czasem będzie wystarczało wymieszanie płytkiej warstwy gleby z materią organiczną. Pamiętaj też o ściółkowaniu i wzbogaceniu gleby, by ta stała się zasobna w próchnicę i życie biologiczne. A Ty, co sądzisz o przekopywaniu lub nieprzekopywaniu? Jesteś zwolennikiem czy przeciwnikiem? Jestem ciekawa, jak uprawiasz swoją grządkę, więc podziel się w komentarzu. Do zobaczenia!